Widzę, panie Kubo, że nam za mało, trzeba was wspomóc.
Bardzo się cieszymy.
No.
Bardzo się cieszymy.
Witam. Dzień dobry.
Marku, patrzmy w przyszłość.
Jesteś po prostu facetem tchórzem. Zwykłym, śmierdzącym tchórzem.
Można popełnić błędy, zawsze można się z nich wycofać, przeprosić i pokazać. Tak się podniesie. Tak jak upadliśmy, tak powstaniemy. To, że nie ma miasta wojewódzkiego, spowodowało, że Radom stracił wiele urzędów, kilkanaście tysięcy miejsc pracy, nie został objęty programami rządowymi, nie znalazł się w programie Polski Wschodniej. Odmówiono nam uniwersytetu, odmawia nam się kolejnych inwestycji i kolejnych urzędów. Jesteśmy sprowadzani do roli miasta powiatowego. My Radomia wojewódzkiego.
Chcemy Radomia wojewódzkiego!
Chcemy Radomia wojewódzkiego.
Chcemy Radomia wojewódzkiego!
Chciałem powiedzieć, że ja w przeciwieństwie do tchórzy chowających się na podpisach mieszkańcy Radomia na nekrologach mam odwagę cywilną, żeby przyjść i spojrzeć Państwu prosto w oczy. I robię to z wielką satysfakcją, bo jako poseł ziemi radomskiej od samego początku swojej działalności publicznej zawsze służyłem mieszkańcom ziemi radomskiej. Ja byłem w gronie posłów, między innymi z panią poseł Danutą Grabowską, Reginą Pawłowską. Proponowaliśmy podział Polski na 25 województw, który obejmował również województwo radomskie. Inni posłowie z ugrupowań prawicowych, pan poseł Brzuska, pan poseł Dariusz Grabowski, pan poseł Jan Łopuszański proponowali podział Polski na 27 województw. Również głosowałem za tym projektem ustawy.
Państwu chciałem odnieść się do dzisiejszego happeningu, co do formy jego zwołania po pierwsze, po drugie co do intencji i celu, a po trzecie co do historii i przyszłości. Więc chciałbym potępić tę formę przede wszystkim zwołania i jestem nią zażenowany. Okazuje się, że mieszkańcy Radomia również, bo nie dopisali poza tymi osobami, które działają publicznie w naszych stowarzyszeniach, czy to w naszych partiach, które tutaj reprezentujemy. I chciałbym, abyśmy i zaapelować w tym momencie, abyśmy nigdy nie wykorzystywali takiej formy do osiągania słusznych celów, bo mieszkańcy tego nie akceptują, co pokazuje nasza dzisiejsza tu frekwencja.
Druga sprawa.
Akcja przypominająca, że 12 lat temu głosami niestety również radomskich parlamentarzystów podjęto decyzję o likwidacji województwa radomskiego. Przez te 12 lat straciliśmy przez to wiele urzędów, wiele tysięcy miejsc pracy, wielu tysięcy radomian musi dojeżdżać albo musiało przenieść się do Warszawy. Nie jesteśmy uwzględniani w kolejnych programach wsparciowych strategii rozwoju regionalnego. Ten regres dalej trwa. Bardzo cenię pana posła Marka Wikińskiego, bardzo dużo robi dla regionu radomskiego, bardzo dużo robi dla Radomia i mam nadzieję, że będzie walczył o to, żeby Radom odzyskał status należny mu, status miasta wojewódzkiego. Nie skupiajmy się na tym, co było 12 lat temu. To było, ktoś tak głosował, miał swoje racje, można popełnić błąd, można za to przeprosić, ale patrzmy do przodu i róbmy teraz coś dzisiaj wspólnie dla Radomia i dla Radomia wojewódzkiego.
Forma nekrologu i tak dalej, to nie jest pana pomysł.
To nie jest mój pomysł, aczkolwiek pod całą akcją się podpisuję. Dlatego tutaj jestem, dlatego przyszliśmy tutaj pokazać. I cieszę się.